Dzień dobry w kolejny piątek naszego wyzwania 105 dni dookoła heksagonu szczęścia. Ja nazywam się Katarzyna Szafarczyk i jestem projektantem świadomego życia. I pomagam Tobie małymi krokami wprowadzić harmonię do Twojego życia. Dziś, tak jak w każdy piątek, zatrzymamy się w obszarze relacji i będzie o bardzo ważnym nawyku. Być może praktykujesz go już z odpowiednią częstotliwością w swoim życiu, a być może po dzisiejszym odcinku zadecydujesz, że chcesz mieć więcej okazji do praktykowania tego nawyku. Mowa o przytulaniu. To właśnie przytulanie sprawia, że czujemy ulgę, napięcie spada, a stres odchodzi gdzieś w siną dal. To podczas przytulania do drugiej osoby wydziela się hormon dotyku, przywiązania, czyli oksytocyna. I nasz organizm jest tak genialnie skonstruowany, że w momencie, kiedy jest wydzielana oksytocyna, to kortyzol, czyli hormon stresu, nie ma możliwości, żeby był produkowany. Jego wydzielanie zostaje zahamowane. Cudowne, prawda? A czy słyszałeś już o tym, że do tego, żeby przeżyć, każdy z nas, ja, ty i każda osoba z twojego otoczenia, potrzebujemy 4 przytuleń dziennie. Do tego, żeby zachować zdrowie na wysokim poziomie 8, a do tego, żeby się rozwijać 12. I odpowiedz sobie dzisiaj na pytanie, czy każdego dnia jest w Twoim życiu 12 okazji do tego, żeby zrealizować tę rozwojową porcję przytulaków? Jeśli jeszcze nie ma, stwórz je. Zauważ, że podczas przytulania nikt nie traci. Zarówno i ty, i ta druga osoba zyskujecie. I tobie, i tej drugiej osobie wydziela się oksytocyna, spada napięcie. Czujecie bliskość swoją. I bardzo często jest też tak, że przytulamy się najczęściej właśnie w takich momentach przykrych, złych, kiedy czujemy się źle. A zacznij od dziś stwarzać okazję do przytuleń bez powodu. Tak po prostu, żeby podejść i wymienić się dobrą energią z drugą osobą. Zacznij szukać okazji do tego, żeby podarować nie tylko uśmiech drugiej osobie, ale żeby właśnie przytulić. Przytulić i poczuć, wymienić sobie tę dobrą energię, którą każdy z nas ma w sobie.
I zobaczysz, jak zwiększysz ilość takich, można powiedzieć, bezinteresownych przytuleń w Twoim życiu. Zobaczysz, jakie to będzie miało efekty. Co to zmieni w Twoim życiu. Ale dopiero jak zaczniesz to praktykować. Ponieważ tego w teorii nie poczujesz. Życzę Ci cudownego i bardzo przytulonego piątku i do zobaczenia już jutro w sobotę, która będzie dotyczyła obszaru czasu dla siebie.